Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski youtuber. Dziś pokażę wam pewien trik, który przyspieszy ulepszanie talizmanów strażowania. Zyskacie dzięki temu trochę czasu, a i samo strażowanie stanie się przez to łatwiejsze. Ja niezmiennie jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na swoim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. Jak wiadomo, odpowiedni talizman to klucz do sukcesu w strażowaniu. Bez tego nawet największy koks padnie tam na kilka strzałów. Obecnie w grze mamy dostępne 4 rodzaje umiejętności talizmanów i są to agresor, którego tu akurat nie mam, leczenie, obrona i saper. W grze na tych małych znacznikach, ikonkach widać to odpowiednio jako moc, leczenie, obrona oraz zguba. Każdy rodzaj ma swoje wyjątkowe proaktywne umiejętności, a członkowie drużyny mogą wyposażać oczywiście różne rodzaje talizmanów. Ja jednak w dzisiejszym materiale nie będę rozwodził się nad tym, który talizman jest lepszy, a który gorszy, bo zależy to od całej konfiguracji, od konfiguracji całej drużyny, waszego buildu i tak dalej. Sezon strażowania trwa 3 miesiące, a po jego zakończeniu przyznawane są nagrody w oparciu o najwyższą zdobytą jakość czy rangę talizmanu. No i właśnie jeśli o rangę chodzi, to dziś pokażę Wam, jak można nieco przyspieszyć ulepszanie tych talizmanów. Zobaczcie sami. Obecnie mam na wyposażeniu legendarny talizman Rajdu Sapera na randze 18. No i do jego ulepszenia na rangę 19 potrzebuję 150 odłamków talizmanu strażowania. Generalnie wszystkie koszty ulepszeń talizmanów na poszczególne rangi można znaleźć tutaj w opisie strażowania, dokładnie w opisie ulepszania i odzyskiwania talizmanów strażowania. A ja tu Wam wrzucę taką małą tabelkę z Excela, żeby było to bardziej czytelne. No i wracając do mojego talizmanu, jeśli rozłożę wszystkie talizmany, które posiadam w ekwipunku, oprócz oczywiście tego, którego używam, no to tak jak widzicie, zyskam 105 odłamków talizmanu strażowania, które w tym momencie nie przydadzą mi się na nic. No nic z taką ilością nie zrobię. Ale teraz zobaczcie na to. Tak jak widzicie, w ekwipunku mam również talizman tego samego typu na randze 14. I teraz policzmy sobie w tej tabelce, zobaczmy w tej tabelce, ile odłamków będę potrzebował do ulepszenia go do minimum rangi 19, żeby mieć ten talizman wynikowy no lepszy niż obecnie, a może nawet i do 20. No i według tabeli koszt takich ulepszeń to odpowiednio 720 odłamków niezbędnych do rangi 19 i 870 odłamków niezbędnych do rangi 20.
I jeśli teraz zdecyduję się na odzysk tego talizmana, którego używam, oczywiście gra mnie ostrzega, że ten talizman mam teraz wyposażony, to zobaczcie, uzyskam z niego aż 815 odłamków, czy tam fragmentów. Generalnie wszystkie albo prawie wszystkie, które zainwestowałem w jego dotychczasowe ulepszania, bo podnosiłem go mniej więcej też od rangi, nie pamiętam, 12, 13, 14, jakoś tak. Jeżeli dołożę do tego kilka innych talizmanów, no to zobaczcie, uzyskam niezbędną ilość tych odłamków do ulepszenia tego talizmanu z rangi 14, tego drugiego talizmanu z rangi 14 do maksymalnej 20 rangi. No i ja zaraz to uczynię. Tego też sobie jeszcze wyrzućmy, bo nie będę potrzebował dwóch takich samych. Także teraz odzyskuję odłamki ze wszystkich talizmanów, których nie używam i zaczniemy sobie ulepszać ten talizman z rangi 14. Pamiętajcie, że póki co wyposażony miałem talizman na randze 18. I teraz przejdźmy do ulepszania tego talizmanu i jedziemy po kolei. Ranga 15, ranga 16, ranga 17, ranga 18. W tym momencie już nic nie straciłem, bo miałem taki talizman wynikowo. I zobaczcie, mogę go ulepszyć na rangę 19 i maksujemy na rangę 20. I tym sposobem mam wymaksowany legendarny talizman Rajdu Sapera. A tak jak widzieliście, jeżeli chciałbym ciułać te talizmany i odzyskiwać tylko te talizmany na niższych rangach, no to jeszcze trochę czasu by mi to zajęło. Tak jak przed chwilą wspomniałem, tym sposobem zdobyłem te dwa brakujące poziomy talizmanu, co akurat w moim przypadku oznacza wymaksowanie go. W każdym innym przypadku ta metoda po prostu przyspiesza ulepszanie talizmanów. Oczywiście najważniejsze to odpowiednio przeliczyć sobie, ile tych odłamków potrzebujecie do ulepszenia i sprawdzić, czy uda Wam się taką ilość odzyskać z posiadanych talizmanów. Do tego właśnie posłużyła mi ta tabelka, czy też ten opis ulepszania znajdujący się bezpośrednio w grze. No i oczywiście potrzebujecie jeszcze do tego drugi talizman, który będziecie ulepszać o zbliżonym poziomie. No i zapewne część z Was już wcześniej znała ten sposób, ale myślę, że znajdą się i tacy, którzy jeszcze nie mieli o tym pojęcia, a jest to całkiem przydatna mechanika. Moi drodzy, jeśli podobał Wam się ten dzisiejszy krótki materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, a na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że dzięki tej metodzie przyspieszycie swój progres w strażowaniu, a my widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, cześć!